Ale wydarzenie to wiadomo, no jedyne takie w swoim rodzaju. I do tego jeszcze mecz z takim przeciwnikiem, tak? Eee, nie wiem, o co pytasz. Dobra, jeszcze jeden rzut. Tomasz, to, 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 je, to jeszcze się pytasz. To jeszcze się, kurczę, pytasz o, o, o taką rzecz. Jakiś z ciebie patriota. <laughs> No mówię, nie dość, że z, Niem z Niemcami chyba raz w ogóle chyba w historii wygrali, wygraliśmy i byłem chyba tego nawet świadkiem, bo oglądałem. E, także no to jest obowiązek. Cox, mówię ci. E, powiem tylko ci, że Emerald, wejdź na... U mnie na Discordzie jest zakładka Kasa Exp Siatka, jest link do poradników. Na moim kanale na YouTubie Tiger osiemdziesiąt trzy jest również playlista z poradnikami. Zobacz sobie zakupy na Emerald, zobaczysz miejscówki, co i na co. Na, na, a najlepiej zacząć od początku, to też ja mówię, na co należy. Ła! Zwracać uwagę, trzynaście po! I to jest uderzenie unikata, moi drodzy! O, tak, tak, tak. O to właśnie mi chodziło. A że siad yy, czerwonoogonowy, to idzie Zungaro. O, to, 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 to. Ale przyfasonił. Przyjrzyjmy to jeszcze raz, tym razem do siatki pójdziesz, kolego, chyba że to zobaczymy. Ale petarda! I to na castingu było niesamowicie czuć. Uderzenie normalnie jakby, kurczę, przywaliło coś w przynętę, kurczę, takiego konkretnego. Nie, to dwumetrowe one nie są. Chyba. Ale zobaczmy, bo z niby Zungaro płynie takimi zakosami, a płynie trochę jak czerwonoogonowy. E, tak zobaczymy, ale no przywalił kurczę konkret, konkretnie przywalił. E, nie, tutaj jest max waga osiemdziesiąt kilogramów, wiesz, tych dwóch sumów na Boliwii. Z czego mój największy Zungaro ponad siedemdziesiąt dziewięć i czerwonoogonowy ponad siedemdziesiąt osiem. <clears throat> I się pojawił? Panie kochany! A może to nie sum? Ale będę jak to jakieś trachiro uderzyło, ale no niemożliwe.
Ale sum tutaj nigdy do powierzchni się nie ten nie wychodził. E, to jest czterdzieści kilo, Robert. To jest ta Tropicana, wiesz? czterdzieści kilo. Jeśli chodzi o wędkę i multiplikator, bo żywka czterdzieści cztery. Dzięki temu mogę zamknąć na maksa zestaw, bo na plecionce czterdzieści bym nie zamknął. Musiał na jeden ząbek przed. Nie ma problemu, to jest ta Tropicana. Tylko trzeba tak samo z multiplikator dobierać odpowiednio do czterdzieści kilo. Multiplikator i, i kij. Kij dwa trzydzieści dokładnie. Długości ma. I multiplikator Ballerina czterdzieści kilogramów. Warto zwrócić uwagę, żeby się nie pomylić, bo tam są dwa, trzy różne, wiesz, zestawy, nie? Tak samo multiplikatory. Ale to uderzenie to było pff, jakby, kurczę, kilka pustaków do wody wrzucić. Sierżant, jak zrobi zdjęcie, to zamiast yy, kółka, touchpad wciśnij touchpadem? Mówisz? Znaczy, no to jak do zdjęcia będę wychodził i wtedy zamiast krzyżyka touchpadem, tak? Bo ty, sierżant, też grasz na konsoli i też masz te, tego samego... Co ty gadasz? O, widzisz. Okej. Czyli normalnie zrobić zdjęcie, yy, to drugie też wyjść i nie krzyżyk, nie kółko, a, ta, a touchpada wcisnąć, tak? Przetestuję. Czyli widzę, że sprawdzałeś i zadziała na sto procent, rozumiem. Bo wczoraj no sześćdziesiąt dziewięć poszło przez to do wody, nie? To bolało bardzo. Patrzcie, że go nawet, nawet go tutaj nie widać, skubane. Mówiłem, że Zungaro, mówiłem. O, siedemdziesiąt jeden kilo, moi drodzy. To jest mój rekord na spina. Mój rekord na spina. Czaty G G, rekord na spina i na casting, jeśli chodzi o w ogóle o suma siedemdziesiąt jeden osiemset. Dzięki! Zobaczcie na gotówkę i na X, bo zobaczymy teraz, e, czy zadziała tak jak sierżant to sprawdził, bo też gra właśnie na konsoli i też ma dokładnie takiego samego buga jak ja. Aha, żeby wyjść z trybu e, fotograf-, fotograficznego, to touchpadem, ok.
Czekaj, czekaj. Hmm. Dobra. I potem normalnie krzyżykiem i go będę mógł zabrać, tak? Rozumiem. Ale paszę to on ma, panie kochany. A, ci działa, okej, to dzięki sierżant. Dobra, czyli tutaj, e, tak jak sierżant mówi, czyli touchpad, okej, i krzyżyk, dwieście trzydzieści trzy kilo, wąsy mega. A widzisz, niestety, niestety, i niestety, wyszedłem touchpadem i go niestety nie zabrałem, nie? No. Zrobiłem tak, jak powiedziałeś. Ech. I niestety, cholera jasna, no. Wkurza mnie to. Idę zobaczę, które branie było. Eee, masakra, masakra, no. Siatka była dosyć fajna. No widzisz, u mnie niestety jest jedna. Znaczy no zrobiłem z trybu, foto, z trybu fotograficznego wyszedłem touchpadem, wcisnąłem zabierz rybę i niestety nie zabrało, nie? No nie zabrało, nie zabrało. Jest dramat, dramat. No. Mi też szkoda, słuchaj. Mi też jest yy, naprawdę szkoda, nie? Na większej główce podejrzewam, albo na tym kraju, bo to by się dały pewnie takie je, jeszcze większe. Masakra. Cholerne bugi. Także rekordowy Zungaro na spina, a dokładnie na casting sto osiemdziesiąt cztery centymetry, na raka zielonego dziesięciocentymetrowego siedemdziesiąt jeden kilo i osiemset sześćdziesiąt pięć gramów. Także piękny, piękny Zungaro, naprawdę piękny. Szkoda, że nie w siatce.